Witam was bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku, czwartym z The Crew Motorfest. Dzisiaj yy, przełom, bo ścigamy się z Alfą Romeo i potem będziemy się ścigać już z głównym, głównym bossem. Oglądałem trochę te tryby spersonalizowane, na czym to polega.
Glad to see you back at the Motorfest.
I to po prostu są wyścigi, które, wyścig, który już ukończyłem na początku. Yy, I za to się dostaje, jak widzicie, no skończyłem dwa wyścigi, Street, Street Tier pierwszy i drugi. Mm. No i trzeba skończyć Drift, Racing, K P R i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Yy, I za to się dostaje różne fajne jakieś tam nagrody. Ale nie o to w tym teraz. Teraz lecimy z tym Alfą i potem z tym.
Christina Panada,
Dowolny pojazd. Szukaj. Jedziemy. Dobra. No i wam pokażę oczywiście. Zakupiłem autko, bo potrzebowałem mm, pier pierwszy tier, to dostałem w ogóle. Kupiłem taką korwetę. No mi się podoba. To jest, jest bardzo, może nie, że ograniczony wybór, jeśli chodzi o Street Tier pierwszy, tylko ta była, najbardziej mi się podobała po prostu. <clears throat> Eee, kim by się tu ścigać Alfą? Włoskie auto, no to pojedziemy sobie Camaro Z L jeden. Hmm. Zobaczymy, jak daleko tam jest. siedemnaście kilometrów, a gdzie on w ogóle jest? Sprawdźmy.
Just like you'd assume, there was a fight amongst the chiefs to decide who gets to have the all-black ride.
Gdzie on jest? On gdzieś tu jest. Przejść. Dobrze, okej, to...
You can see who won.
No nie będę was zanudzał tą drogą. Przeteleportujemy się tutaj i z siedemnastu kilometrów zrobiłem się osiem. No. Yy. Pewna osoba mi powiedziała, żebym dodał muzykę w tle podczas gry. Ale niestety mm, podczas streamu jakiegoś okej, niech będzie, może być. Ale no nie podczas filmiku może być, podczas odcinka może być ciężej, bo prawa autorskie i tak dalej, mogę mieć zablokowany ten filmik, ten odcinek i no, no bez sensu. Więc yy, muzyka z gry też, też jest wyciszona, no bo prawa autorskie, nie? Więc średnio by to grało. Pomysł fajny, okej, na jakiś stream, jak będzie, będę robił jakiegoś streama, to pewnie nie ma problemu.
Ale yy, tak, yy, na odcinek, no to nie ma sensu, no bo mówię, no zablokują mi film i bez sensu i będę musiał go wrzucić jeszcze raz, ale tym razem wrzucę go bez po prostu muzyki, bez sensu taka podwójna robota, nie chcę robić slalomów. Bez sensu taka podwójna robota. Kolejna sprawa, yy, tu będę, będzie trzy razy w tygodniu o szesnastej. Stwierdziłem, że na początku stwierdziłem, że po prostu trzy razy w tygodniu. Nie, nie, nie pisałem i nie mówiłem wam w jakich dniach, ale myślę, że oj, myślę, że będzie to poniedziałek, środa, yy, piątek. Mm, a we wtorek, środa może wleci, yy, na pewno wleci yy, inna gierka, ale tym bardziej taka yy, fabularna już, R P G. Bawiłem się dzisiaj chyba z cztery godziny yy, z wgraniem modów do tej gry i już łeb miałem kwadratowy, lasował mi już po prostu, nie? No już dostawałem na łeb po prostu. Odinstalowanie tego, instalowanie, sprawdzanie skryptów w tej grze, czy wszystko się zgadza, yy, switchowanie ich potem, żeby jeden na drugiego nie nachodził, żeby współgrały, no dramat po prostu, nie? Już naprawdę przeszukałem chyba cały internet wzdłuż i wszerz, bo w pewnym, w pewnym momencie jeden mod z drugim się nie współgrał i blokowało mi to. W ogóle, żeby odpalić grę. Mówię, no nie, no nie wierzę, nie? Jeden mod po prostu. Wywaliłem go. Wywaliłem, yy, wywaliłem go. To trzydzieści innych modów się wywaliło, nie? Typu w sensie nie współgrało. Czyli stwierdziłem wniosek taki, że ten mod jest potrzebny, żeby odpalić inne. Mówię, no dobra. Zainstaluję go jeszcze raz. Zainstalowałem go, ten sam problem, no nie chciał się z tamtym połączyć, skonfigurować, nie? Miał kolidację jakąś taką po prostu. Mówię, no dobra, to wywalę ten drugi. Wywaliłem ten drugi. Odpalił mi się, o, czekajcie, odpalił mi się Wiedźmin, ale w ogóle nie wiem czemu był zablokowany na sześćdziesięciu klatkach. Wchodzę w ustawienia, nie mogłem w ogóle, nie miałem możliwości przełączenia się na sto czterdzieści cztery klatki maksymalnie, no bo mam monitor sto osiemdziesiąt herców, na którym gram. I mówię, no co jest tutaj, nie? Dobra, nie? Grzebię, szukam coś, ten, tam, tu, ten, mówię, nie wierzę po prostu. Wkurzyłem się, odinstalowałem wszystkie mody, zreinstalowałem Wiedźmina parę dziesięć razy, zresetowałem Steama, masakra, dramat jak cholera. Yy... I na samym końcu pobrałem tylko te mody, które chciałem, żeby były w gierce, czyli tam jakieś takie w miarę poprawiające rozgrywkę, dodające trochę wizualizacji, lepsze tekstury, jakieś tam lepszy rozbłysk krwi i tak dalej, i tak dalej. I odpaliłem i wszystko hula, bangla, także yy, będzie grane i nagrywane. Dużo jest tego, na rynku dużo osób to nagrywało, ale no mam nadzieję, że, że wam przypasuje i że będziecie oglądać. Dobra, wybierzmy inne malowanie do tego Mustanga, bo, Mustanga, bo to Pikachu to już mi się tak... Mm, Street Killer. Spoko, to Pikachu jakoś mi się tak przejadło już po prostu. Mm. No to jest ładne. Ford, Cobra. Zresztą mi to fajne jest. No mam mało pieniążków, ponieważ yy, ponieważ kupiłem to auto, nie? Się stanie? No, no, nic się, nic się nie dzieje. Dobra. No tym. Aha, mm, wybierz. Jedziemy Mustangiem. Standardowo.
Nothing I haven't seen before. It's fun to trash talk, no? Let's get this show going.
Dobra, może nie standardowo. Ale chcę rozwalić gościa amerykańskim auto. Patrzcie, jak to chodzi. Patrzcie, to ma prawie tysiąc koni. No, nie ma, nie ma podjazdu, nie?
Maybe you have the machine, but what about what's inside, eh?
czternaście kilometrów. No to jedziemy z gościem.
Let's go, Forza!
Potem dostaniemy tą Alfę, to sobie ją przetestujemy. No, no fabrycznie chodzi. Tylko to jest Mustang. To jest właśnie Mustang i on nie hamuje i nie skręca. Patrzcie. Miałem zmienić tą maskę, bo ja jeżdżę z pierwszej osoby i ja... No mało co, no może nie, że mało, ale no trochę zasłania, nie powiem, ten, ten wylot na masce. A jak się trzyma mi dupy tej. No dobra, jedziemy, nie? No to było, to by było jasne, że jakbym wziął Honda N S X czy Supra, to bym go rozwalił. A tutaj poczuć trochę rywalizacji z nim. Fajnie, że się trzyma. O, już oddala się ode mnie, no proszę. Zaraz mnie dogoni pewnie. Na prostej mam z nim szansę, ale podejrzewam, że na zakrętach może być ciężko. Patrzcie się autobus, no kurde. Jedź tym busem. P K P normalnie. P K S, przepraszam. P K P to są te <laughs> pociągi. Się zarąbałem. Jedziemy z tym. dziewięć kilometrów. Czekajcie. Bo jak zwykle, jak nagrywam, to kuźwa, wszyscy wielce wszyscy chcą. Dobra, jedziemy dalej. No, trzydzieści sekund.
Teraz w ogóle wcześniejsze filmiki mogły się wydawać, odcinki mogły się wydawać takie wyblaknięte, bo pogrzebałem trochę w ustawieniach e, komputera i e, wyłączyłem H D R i teraz jest, no ładniejsze są te kolorki. Sami zobaczcie. Gram na chyba średnich albo wysokich ustawieniach w The Crew. I no, giera wygląda, nie powiem, że nie. Dobra, jedziemy z tym. Podgłośniłem trochę grę. Było faktycznie cicho. O, ściszymy jednak. <laughs> Się nie mogę... O Jezus, jaki slalom. Dobra, G T pięćset. Ile jeszcze? pięć kilometrów. Jestem ciekaw, kurde, co, co z tym McLarenem. Czy ja sobie z nim poradzę? Ja nie mam żadnego hiperkara. Oj, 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 oj. Przeorałem pobocze. Było moje trochę ręczny. To jest właśnie muscle car. Na prostej leci, ale na zakręty to to jest gówno. Nie mówię, trzyma się tych zakrętów, ale no... Porównując do Hondy N S X, to jest niebo a ziemia, nie? Tu slalomik, cyk, pyk i jazda dalej. Cyk, patrzcie to. Bokiem, omijam biedę. <laughs> Ostry zakręt, to ręczny. Straciłem trochę na prędkości, ale mam przewagę, więc mogę sobie pozwolić. Trochę nitro, żeby szybko przyspieszyć. E, no siedzi ten Fordzik pomalowane. Ale strzelił. Ale marchewy lecą, no. Trochę z maski. Żeby posłuchać tej, tej V osiem. Lecimy z tym. I finish. Cyk. No i wygraliśmy.
Somehow the mystery driver seems to be a little bit everywhere, you know.
Elegancko.
They always know where to be. They dodge me, they dodge the chase squad. Everyone.
Wyświetl. Otwórz.
Odbierzemy tylko tą alfę. Elegancko. Zwykły karosę wyścigowy. Okej, pewnie jakaś matka. No, czekajcie, bo nie mogę natrafić na niego. O. Uuu, to nie jest McLaren.
I didn't plan on being a part of this.
To to jest Lambo czy Corvetta?
Yet here we are.
To jest za autko. Nie znam. Hiperauta. No, potrzebuję jakiegoś hiperauta. Sklep, sprawdzimy, po ile są filtry. Filtry. Typ samochód, kategoria hiperauto, czyli hypercar. Milion osiemset dwadzieścia tysięcy. McLaren Wilberty. Corvetta. Wydaje mi się, że Corvetta może być najtańsza. O, tego dostaniemy. Creator Tempesa. Jakiś włoski. Nie no, Ferrari, nie, Ferrari bym nie chciał. O, Ford G T. Nie no, będę celował, nie, będę... Albo Koenigsegga. Już Jesko? Jest Jesko. No, tylko to są już takie pieniądze, że... No właśnie. Nie, będę... Będę kupował tego. Yy... Podgląd. O, ja go będę brał. Milion osiemset tysięcy. Mam sto trzydzieści sześć. No troszkę, troszkę mi brakuje. Ale dobra.
Leave no playlist unfinished, driver.
Nie ma to tamto. Nie ma co się załamywać. Yy, jest alfa zrobiona. Yy, teraz po prostu polecimy sobie robić kolejny wyścig Fordem Bronco, nie? Yy, to zrobiłem, to zrobiłem tu. Ustawiłem ten znacznik? To znacznik. Jest. czternaście kilometrów. O Jesus Christ. Dobra, te teleportujemy się jakoś tam. Tutaj się teleportujemy. Szybka podróż. I pojedziemy sobie tą alfą. Sprawdzimy ją. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Tu jest. O, jeszcze ulepszymy na maksa w ogóle. Sprawdzimy, jakie będzie miała osiągi, jak będzie ulepszona na maksa. Uwaga. tysiąc sześćset kilo, siedemset dziewięćdziesiąt cztery Q C. Personalizuj kosmetyczne, co mam kosmetyczne.
O, fajne oponki. Malowanie standardowe i weźmiemy sobie jakiegoś kotka. O, takiego pieska. Prowadź. Dobra, sprawdźmy to. Uwaga, odpalamy autko. Siłę boczną bym widziałem dużą. Chyci się jak psu jaja, nie? <laughs> Siłę boczną miał dużą, widziałem, więc powinien się mega trzymać drogi. Sprawdzimy to. Wykonywane. Później, kiedyś, kiedyś zrobię live'a na Z D Crew. Będziemy robili zadania poboczne. siedem biegów już ma, to leci jeszcze trzysta nie, jeszcze trzysta nie jedziemy. No, trzyma się. No, nie. No, ładnie się trzyma drogi. Ja jestem zadowolony. Ale no, włoskie auta nie dla mnie. Nie, nie, nie jestem fanem Ferrari, Lambor- Lamborghini czy Gini, zależy kto jak mówi, nie wiem, zwisa mi to kompletnie. Ale no. Oj, pardon. A tam widzę jakiś... Co tam jest do zebrania? Nic do zebrania. Państwo niemiecką, a niemiecką, przepraszam, amerykańską. Tam gwiazdki. Bierzemy sobie je. Super amerykańskie osiem na jedenaście, no pasuje. Tak sobie jeżdżę, zbieram. O, fotoradar widzę. No to lecimy. O, widzisz, robią wyścig. No robiście. sześć kilometrów na godzinę. Nie pasuje. Dobra, jedziemy z tym Fordem Bronco. Pardon. Ole wyleciał. Dobra, jedziemy. Ford Bronco Have I Seen Third Edition. Pierdzi. Źle? <laughs> Dziwne, jak nie Ford. Ale fajny. Z tyłu mam ten normalnie. Jakbyśmy na plażę jechali. Ekstra. Podoba mi się autko.
Oh, is that Ford Bronco made in Oahu?
Jak w środku? To jest spoko.
Ah, perfect.
Nie no, gitara autko.
This is the exact car we need today.
Ale wolne cholera, no. <laughs> Ale to jest Jeep w końcu. Dobra, nitro i lecimy.
We going to the beaches of Waimea, where the mountains rise from the water.
To ledwo dwieście na dziesięć, dziesięć biegów to ma. O kurwa. No, nieźle. Dobra, drag. Cyk. <laughs> Go dogonię tam w ogóle? Micz.
You know Waikiki, Sure.
Lecimy.
But there's another precious spot. Trust me.
Ja, ten wyścig będzie trwał pięć lat. O tak, teren. Uuu.
Let's take a photo of this spot.
Po plaży. Lecimy. Super zdjęcie.
Perfect for surfing.
Nie, ja, ja chcę to zdjęcie.
We call that He'enalu. Everybody here surfs. Duke is the most famous. But long before that, Hawaiians of every class and calling enjoyed surfing.
Dygaj tym Fordem.
Bruh, even Lono surfed. Although he preferred to surf the heavens.
Ale pięknie, co? Ekstra.
Whoa, bro, look at this lava giant.
No, no super wyścig. Jeden z lepszych, chyba jeden z ładniejszych. Radar. <clears throat> Automat to jest. Nieźle. A, na przełaj. No dobra. No tam żelazo nie wiem.
This black sand comes from that volcano.
Ma się fajnie ślizga. Iu.
Trying to walk barefoot on the heat, it's like walking on fire.
Uwaga, to jakiś tunelik. No elegancko. Jedziemy z tym. Ja chcę skok. Yeah. Super.
Try go take a look at this cave over here.
<laughs> Zadowolony jestem.
Bruh, pretty neat.
Ja jestem facetem, mnie cieszą takie rzeczy. Kogo nie? Ale jest, no. Oj, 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 jak tu świeci pięknie. siedemdziesiąt procent, kurde. dwadzieścia jeden minut już odcinka. No. Dobra, może będzie delikatnie dłuższy, ale to jest The Crew w końcu, no to... Jakbym leciał hipercarem, to dziesięć minut max. <laughs> A tam, co tam gadać? Jedziemy na pełnej. pięćdziesiąt procent. No i elegancko zaraz skończymy i pasuje. No i co? Zaraz mamy finish. No i postaramy się jak najszybciej osiągnąć ten, tam te dwie bańki, żeby kupić tego, tam, tego McLarena w Liberty Walku. No i spróbować się z tym głównym bossem, żeby wygrać to włoskie coś. Pierwszy raz widzę na oczy to włos-, tego, tego włoskiego hipercara. Nie wiem co to, ale no. Niech będzie. Jakie wraki statków, ty.
Whoa, check the sea monster on your left.
Super zdjęcie, tylko szkoda, że auta nie ma na tym. No i meta.
We arrived at White Anda, my favorite surf spot.
Super trzy foty. Ta na lewo najbardziej mi się podoba. Środkowa też spoko.
The first wave, all you.
Nie narzekam. No, takie trzy podstawowe jakieś. Nic wartościowego nie było. Dobra. To co? Ja kończę. Mm. Widzimy się w następnym odcinku. W następnym odcinku będziemy kontynuowali tą playlistę Forda Bronco. W międzyczasie będę robił jakieś tam poboczne zadania i tak dalej, żeby zbierać pomału na tego hypercara. Kupimy i oczywiście nagram dla was to, jak będziemy lecieć z tym hypercarem włoskim, z tym głównym bossem. Zobaczymy, czy dam radę za pierwszym razem, czy będziemy musieli go kilka razy, na kilka razy pokonać. Wszystko się okaże. Życzę wam miłego dnia, miłego oglądania. Zostaw łapkę w górę, jakiś komentarz, subika, żeby zbudować tą fajną, spoko, luźną społeczność i dołożyć cegiełkę do mojego kanału i pomóc mi się rozwijać. Także dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!